Toruń. Matka Magicala ma nakaz wyprowadzki z Urzędniczej. Do tego zakaz streamu i dozór policji. Małgorzata Z., matka Daniela Magicala, w czwartek dwudziestego trzeciego lutego została doprowadzona do prokuratury, gdzie usłyszała zaostrzone zarzuty – znęcanie się nad konkubentem. Dostała między innymi nakaz opuszczenia wspólnie zajmowanego z nim lokalu przy ulicy Urzędniczej dwa w Toruniu. Czwartek nie był sympatycznym dniem dla Małgorzaty Z., matki patostreamera Daniela Magicala. Tego dnia kobieta została zatrzymana przez policję i doprowadzona do prokuratury rejonowej Toruń Wschód. Tutaj po pierwsze przedstawiono jej zaostrzone zarzuty karne. Dotąd na kobiecie ciążyły zarzuty naruszenia nietykalności cielesnej konkubenta Jacka M. i znieważenia go, a wszystko to publicznie, bo podczas transmisji internetowej na żywo oraz w warunkach chuligańskich. Te zarzuty jednak zaostrzono do znęcania się nad konkubentem. Matka Magicala ma się wyprowadzić i przestać streamować. Małgorzata Z. sama była przez kilka lat bohaterką i aktywną uczestniczką wulgarnych patostreamów. Wróciła do tych praktyk zaraz po opuszczeniu więzienia w sierpniu ubiegłego roku. Identycznie zresztą jak do nałogu alkoholowego. Osiem miesięcy spędzonych za kratami efektu resocjalizacyjnego nie przyniosło. W czwartek po przedstawieniu kobiecie zarzutów ogłoszono jej też, jakimi obostrzeniami została objęta. Prokurator zastosował wobec niej środki zapobiegawcze w postaci dozoru policyjnego połączonego z obowiązkiem stawiennictwa na komisariacie, zakazem zbliżania się i kontaktowania z pokrzywdzonym, a także w postaci nakazu opuszczenia lokalu wspólnie zajmowanego z tym pokrzywdzonym oraz tak zwanego zakazu streamowania, przekazała nowościom prokurator Joanna Becińska, zastępca prokuratora rejonowego. Twardy kurs prokuratury wobec ulicy Urzędniczej dwa w Toruniu. Prokuratura Rejonowa Toruń Wschód kontynuuje twardy kurs wobec rodziny Z z ulicy Urzędniczej. Przypomnijmy, że niedawno wszczęła śledztwo w sprawie znieważenia przez Daniela Z. funkcjonariuszy z komisariatu policji Toruń Podłóż. Śledczy dalej badają też zachowania Małgorzaty Z., między innymi wątek możliwego znęcania się nad psem. Niedawno zarzuty usłyszał też znajomy rodziny Sebastian Esz. Ten młody torunianin korzystał z lokalu przy ulicy Urzędniczej dwa na dziewięć i uskuteczniał patostreamy. Jak ustalono, podczas jednej z transmisji kopał i wyzywał niepełnosprawnego intelektualnie mężczyznę. Przestępstwo w trybie prywatno-skargowym zgłosił brat pokrzywdzonego, a prokuratura objęła je ściganiem z urzędu z uwagi na ważny interes społeczny.